Mamy kolejnego Pixelboxa, tym razem grudniowego. Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Ja jestem Nonym, a to jest moja świątynia gracza. Dzisiaj ze mną nagrywa razem X-Rodzitsu i w dzisiejszym materiale mamy kolejnego Pixelboxa, tym razem grudniowego.
Hej.
Jeżeli chcielibyście sobie zakupić kolejnego styczniowego, to z kodem Grywalnie macie 5% rabatu. Tutaj mamy grudniowego czy Pixelboxa przed świętami. Jego tematyka to Harry Potter oraz Władca Pierścieni. Zobaczymy, co ciekawego otrzymaliśmy. Oczywiście jest ta koszulka i inne rzeczy, które znajdują się w środku. Dajcie mi znać, czy kupiliście tego Pixelboxa i jak oceniacie jego zawartość, czy było warto w tym miesiącu go zakupić. A nagrywa ze mną X rodziców, bo ona ma fioła na punkcie Harry'ego Pottera, więc w sumie najlepiej będzie się orientowała w tego typu rzeczach niż ja. Tak więc pamiętajcie, <laughs> zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i oczywiście komentarz i lecimy na drugie stanowisko do nagrywania. A firmie Pixelbox standardowo serdecznie dziękuję. I tak oto prezentuje się pudełko naszego grudniowego Pixelboxa. Standardowo otwieramy do góry i naszym oczom ukazuje się zawartość. Tym razem dodatkowo znajduje się taka kartka, w której mamy życzenia z okazji zbliżających się świąt. Prezentują się one w ten oto sposób. Fajnie są spersonalizowane pod graczy. Trzymaj to. Mamy tutaj ulotkę, która nas informuje, co znajduje się w tym oto Pixelboxie i co będzie też w styczniowym. Szczerze nie mam pojęcia, co to jest, ale jeżeli wy wiecie i chcecie skorzystać z możliwości jego zamówienia, to z kodem GRYWALNIE macie 5% rabatu, więc serdecznie polecam. A to jest skład obecnego tutaj Pixelboxa, więc pamiętajcie, kod GRYWALNIE 5% rabatu. Na pierwszy rzut mamy tutaj taką jakąś gigantyczną czapkę, koszulkę, tutaj jest przypinka z naklejką, czyli standardowo, szkoda, że nie jest Harry'ego Pottera, bo wolałbym więcej rzeczy i szkoda, że nie mam kubka z Harry'ego Pottera.
No tak.
Co tą figurkę Voldemorta, kto miał lepszą?
Voldemort.
Kto miał figurkę? A gry, które zapadły w pamięć, tak?
Tak.
On miał właśnie z Harry'ego Pottera.
Potter.
No i koszulka i teraz sobie zobaczymy wszystko tutaj w całości i sprawdzimy, czy też kubek jest cały, bo widziałem też na niektórych storych, że niektóre kubki nie przetrwały podróży. Tak oto się prezentuje tutaj czapka. Co wierzysz z czego?
Ze Slytherinu, szkoda, że jej nie ma.
A to jest co?
Ravenclaw.
Ja się aż tak nie znam. I tak oto prezentuje się nasza czapka. Jest dość duża, powiem Wam szczerze. Tak wygląda tutaj to nasze wszyte logo. Czy to jest taka prasówka? Nie wiem. I tak to się prezentuje tutaj.
Nawet na ciebie za duża.
Na mnie?
Będzie za dużo, no?
Ja mam duży łeb, ale to wydaje mi się, że taka ogromna, powiem, można przerobić to na torebkę.
Ogromna.
W sumie. No mniejsza o to, ale jest ogromna, prezentuje się w ten oto sposób. No i mamy nasz kubek, który wygląda tak. Tak wygląda całe pudełko i tak powinien się prezentować tutaj sam kubek. Otwarciem nie ma żadnej filozofii i jest cały.
Czekajcie. O, jest cały. Trochę jakiś taki pobrudzony, klejący się. Nie wiem, czy to można do zmywarki wrzucić. Można to do zmywarki wrzucić? Nie mam pojęcia szczerze, czy tu jest takie... Nie wiem. Dobra. Mniejsza o to, ale strasznie... <laughs> Znaczy ciekawy motyw z tym w sumie, tylko strasznie ciężko to, niewygodnie to się trzyma, bo to...
Ale niewygodny. Pokaż?
Kuźwa, jak to trzymać? <laughs> Weź to w rękę, zobacz, jakbyś to piła z tego.
No tak niewygodnie.
Tak trochę dziwnie, nie? To bardziej tak by był taką na pokaz.
Na pokaz.
No i wygląda tak, mówię, troszkę elementów ma tutaj klejących. No cóż. Tak on się prezentuje. I tutaj, jak widzicie, ma napisy dookoła. Dobra jest. Nie myć w zmywarce i nie wstawiać do kuchenki mikrofalowej.
Czyli ręcznie będę.
Czyli nie dla... Czy w ogóle wyklucza to z mojego użytkowania, bo ja tylko zmywarki dotykam.
Taki...
Tak oto prezentuje się figurka. Nie mam pojęcia, co to jest za seria, nie mam pojęcia, co to są za figurki, ale wygląda to tak. To są chyba troszkę też karykaturalne. Więc pierwszy raz się spotykam z figurką z tej oto firmy. Całość jest zapakowana podobnie tutaj w plastikową obwolutę, która ma chronić ją przed wszelkimi uszkodzeniami i wygląda ona w ten oto sposób tutaj po rozpakowaniu. Trochę łączeń widać generalnie, bardziej to też właśnie pod te karykatury tu podchodzi. I wygląda to tak. Ma mocny, wyrazisty zapach plastiku i to wygląda w ten oto sposób. Ty to wygląda jak ty, kiedy zobaczysz jedzenie.
Ja? No w sumie coś w tym jest.
W sumie tak. Co?
Pokaż.
Zobaczysz?
No nie chciałam tylko to zobaczyć.
Nie, to jest winyl z PVC połączony. Wygląda to tak. No i mamy ostatni element tutaj, chyba zawsze jeden z lepszych, który mi się tu podoba, czyli koszulka, bo zazwyczaj te motywy w koszulkach są bardzo fajne i w tym oto miesiącu prezentuje się on w ten oto sposób. Co tu jest, byś mi powiedziała, bo ja nie mam pojęcia.
Tu masz z Gryffindoru.
Co jest? Dawaj, pokaż, co jest to?
Tu tutaj masz różdżkę.
No różdżkę to ja potrafię i te do Quidditcha.
I <laughs> złoty znicz.
Quidditch? No, dobra, tyle jeszcze pamiętam.
Tak, złoty znicz.
A to choinka?
Obstawiam, że tak. I Slytherin po prawej, tak? Wąż tam jest, dobrze widzę? Stąd? Dobrze.
Jaki wąż? To?
No to, no. I ogólnie z każdego...
A, że cztery te frakcje, na, jak to, jak tam to zwał, tak zwał, tak zwał.
Tak.
Koszulka standardowej jakości, tutaj nic się nie zmienia. Zobaczymy jak z rozmiarówką, bo wiem, że poprzednia była troszeczkę mniejsza niż te wcześniejsze. A tak to ogólnie wzór mi się naprawdę podoba.
Ja sobie wezmę.
Ty to bierzesz, tak?
Gdzie tam?
Bo okej, bo mamy takiego ogólnie u nas małego złodzieja, który zabiera nam rzeczy.
Tak, ja biorę.
Ale w tym miesiącu chyba wszystko u nas zostanie. Dobra, tak więc tak to wygląda ta koszulka. Motyw jest...
To nie ja jestem tym złodziejem,
Ty kradniesz jedzenie
A to jedzenie, ale...
i wszystko inne, co w ogóle jest możliwe. Dobra. Jeżeli chodzi o tą zawartość, to byłoby tyle. Jeżeli byście byli zainteresowani i jak się nie zobaczymy w kolejnym odcinku, to wiecie, że było fajnie. To tyle w tym <laughs> materiale i w tym oto Pixel Boxie. Dajcie mi znać, co o nim sądzicie, czy go zamówiliście, czy też nie. I jeżeli chcecie zamówić kolejnego Pixel Boxa, no to z kodem grywalnie macie 5% rabatu. Tutaj najbardziej mi się podoba w sumie koszulka.
Tradycyjnie.
Tradycyjnie. No tu szkoda, że nie ma figurki z Harry'ego Pottera. Ogólnie to, że są zróżnicowane te Pixel Boxy, to też takie, no z jednej strony fajne, bo jak ci się trafi zajebisty zestaw, a z drugiej strony gorzej, jak tobie się trafi gorszy, jak ktoś ma lepszy, no to wtedy żałujesz, że nie masz tego, co on. Wolałbym akurat mieć kubek z Harry'ego Pottera niż z Władcy Pierścieni, bo kiedyś dawno oglądałem, fanem zbytnio nie byłem. Harry'ego Pottera też w sumie bardzo dawno oglądałem, nie pamiętam.
Możemy obejrzeć.
Byłem na jakiejś był część Harry'ego Pottera, gdzie były dwie części w kinie, to byłem na jeden, na drugi już nie. Więc o, nawet końcówki nie oglądałem Harry'ego Pottera nigdy.
Dwie części były? Mówisz, że jeden? To może ostatnia, siódma, Insygnia Śmierci.
No, coś. I nie oglądałem od drugiej części.
Możemy zrobić.
Nie. Dobra, tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć.